Cześć, słuchajcie, przychodzę z zakupami, a raczej czymś, co sobie kupiłam w sklepie Tedi w Ostródzie. Słuchajcie, tutaj jest inny adres, bo jest napisane Lubawa, a to może i była Lubawa. Tak, bo my byliśmy w Ostródzie z mężem. Słuchajcie, coś tu znowu mi się chyba bateria wyczerpuje, bo znowu krzywo pokazuje bardzo. Ja tu mam, słuchajcie, aż, a tak, o, pokazuje, a mi tutaj pokazuje, że jest krzywo. No nieważne, muszę panować nad tym. W każdym razie byliśmy w Ostródzie i wstąpiliśmy potem po drodze do Lubawy. W Lubawie była sieć galerii, gdzie był Tedi. My lubimy takie duperele, jak to mój mąż mówi, więc wjechaliśmy. Słuchajcie, mąż sobie kupił tam kilka rzeczy dla niego, do remontu domu, do remontu dojo, do remontu samochodu i tak dalej. No a ja jako kobieta patrzyłam na takie duperele bardziej praktyczne. No i zaczynając od pierwszego momentu, 17 zł, słuchajcie, to jest kubek. Drugi to są, to jest kubek. Drugi to jest kieliszek, który sobie zakupiłam. Ja go mam zaklikanego na Allegro, słuchajcie. Taki dość spory, chociaż ja sobie zaklikałam taki 0,75, żeby się, wiecie, butla wina mieściła w niego. Ale tu taki troszeczkę mniejszy sobie kupiłam, plastikowy, ale też żeby mieć po prostu kieliszek plastikowy. Następne dekoracje ogrodowe to takie sobie kupiłam drzwiczki z masy. To jest raczej, powiedziałabym, beton. Ja też mam zaklikane to na stronie internetowej, na Allegro, żeby sobie to po prostu przykleić w różnych losowych miejscach, na przykład na dole drzewa albo na rogu domku, żeby ktoś pomyślał, że tam mieszkają skrzaty. Tu akurat i tamte ktoś napisał, że to jest zwykła deska pomalowana na płasko, a nie 3D, a ja sobie kupiłam 3D. Dalej, baterie to mąż. 1,5 złotego musiałam zapłacić za torebkę, no nie wiedzieliśmy, że jedziemy na zakupy, więc torebkę plastikową, mówię, papierową. Piątka z baterie, szóstka akcesoria do pieczenia, silikonowa masa, zaraz Wam pokażę. A propos jajeczek wielkanocnych, ale ja to wykorzystam oczywiście w domku letniskowym do zamrażania wody na lód, do napojów chłodzących w upały. Piątka, baterie guzikowe, znowu baterie dla męża. I ósemka, 8 zł karma, takie ciasteczka, ja to nazywam dla psa, zawsze mu, przeważnie mu coś zawsze przywozimy z wycieczki, gdzie jesteśmy, więc pies też zadowolony. I już Wam pokazuję. Pierwsza, masa silikonowa, mięciusia, antracytowa, 6 jajeczek, 6 dziurek, 6 jajeczek, z tym, że po 3 takie same wzorki. Wiecie, jak lód zastygnie, w sensie woda zastygnie w lód, Raczej nikt nie będzie patrzył na masę, na wzorek, bardziej chodzi o masę, żeby wiecie, do tego kieliszka właśnie dużego, żeby mi się zmieścił taki jeden lód, ewentualnie dwa, że ja sobie zaleję go wodą, czy jakimś sokiem, czy czymkolwiek. Więc tak. Właśnie a propos kieliszka. Kieliszek, słuchajcie, aha, no i tu, żeby nie być gołosłownym, tu jest cena. Cena 9 złociszy, 2 euro. Tu mam napisane Normal is boring. Boring. Polskie. Polskie 9 złociszy, też 2 euro. Taki miętowy kolor. To ma chyba pół litra? Nie ma pół litra. 300 ml ma. Ale dobra i to. Dalej. Ceramika. Kubek. Mąż mi znalazł miseczkę, ale to nie był shop, tylko to była panda, więc on sobie poszedł do Media Expert poszukać prezentu na urodziny. Znaczy w sumie tam stoi, słuchajcie, pokażę Wam. To są słuchawki, bo mąż szukał słuchawek. Szukał słuchawek, a że ma niedługo urodziny, więc stwierdziłam, że niech sobie wybierze słuchawki, a ja po prostu mu zapłacę. No i on sobie poszedł poszukać, a ja wymieniłam tą miseczkę pandową na szopkowy kubeczek. 17 złociszy. Nie ma w euro, bo jest po polsku. A nie, jest 5 euro, przepraszam, jest napisane. No ale tu jest naklejona cena 17 złociszy. No i to czwarte, o tych drzwiczkach Wam mówiłam, drzwiczkach z betonu. Są bardzo fajne, są ciężkie i w 3D, wszystko jest fajne. Taka ramka, kiedyś takie ramki na zdjęcia miałam, jak Julka była maleńka i kupowałam. Potem rodzicom oddałam, znaczy mamie w sumie zostawiła sobie zdjęcia Julii, jak była mała. Więc idealnie będzie można to po prostu albo przykleić na drzewie, bardzo dobrze, nie wkręcając i nie niszcząc drzewa, tylko po prostu przykleić na taśmę dwustronną, czy jakoś na trytytki, żeby nie niszczyć drzewa, albo po prostu podstawić w rogu drzwi. Żałuję, że nie kupiłam, były 3 rodzaje i słuchajcie, to kosztowało 9 złociszy, ale jak będę jeszcze właśnie w tym sklepie Tedi, to jeszcze jak będą takie drzwiczki różne, to jeszcze ich dokupię ze 3 albo 4, żeby po prostu w losowych, tak jak mówię, miejscach je postawić, przytwierdzić, przyszyć, <laughs> przykleić, żeby tam, wiecie, no jak to mówią, żeby skrzaty zamieszkały. Także dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.